Oh shit, they're smoking B. Rotate B, rotate B.
Wait, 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 go A, go A, they're pushing A, they're pushing A.
Whoa, wait, no, they're here at B. Come on, rotate back, rotate back!
Siema, z tej strony Kozak CS, aka Piotrulusos. Dzisiaj sobie zagramy premierka kolejnego. Jak widać, już są czerwone rangi nawet w lobby. 6 czerwonych rank, czyli powyżej 25 tysięcy punktów. U nas jest jedno duo, w enemy jest 4 primate'ów. Nie chcemy grać Inferno, Inferno zbanowane. Traina, no mogę nie grać Traina i Dusta może też nie, ponieważ mają duże win ratio na Duście. Obstawiam, że będzie Mirage. Coś czuję, że Mirage bardziej wybiorą niż Ancienta. No i jest Mirage, gramy po CT, jest bardzo dobrze, że mamy przewagę strony, ponieważ jak wiadomo, mapa Mirage jest CT, aczkolwiek czasami są takie mecze, że po stronie Tero nawet dobrze się gra na Mirażu. Dzisiaj jestem rozgrzany, więc powinno siadać. Zobaczymy, jak będzie w meczu. Mam wrażenie, że mam cicho grę, ale to może po prostu za głośno słuchałem muzyki.
They
Serwer w ogóle z Warszawy. Z Warszawy, no 15 pingu.
Palace,
Ramp. Palace out. Stairs dead, under stairs.
one bench.
Jungle.
CT one.
O! U! Nie, nieźle, nieźle. Ło! Nice, nice heady. Szkoda, że defa nie ma.
What is слева?
O! Paka nie na niego, ale już nie ma czasu. Ale trzy heady bardzo ładne rozdał. Ostatnio w ogóle zimne, <laughs> zimniło się, było ciepło przez tydzień, w marcu. Teraz znowu jest zimno, jakby była zima. No wieczorem to do minusa, do -2 nawet spada temperatura. It's B, it's B. Szkoda, że jest tylko jeden na B. Paka jest.
Short one.
One ups, one backside.
Racket. Up one.
Backside.
Oj. Bardzo ważna runda teraz. Full buy. Nie wygramy, to jest kolejny full buy za dwie rundy. Porządniejszy. Jak tamtego nie wygramy, to już będą małe szanse na wygranie tego meczu. No chyba, że będzie jakiś magiczny comeback, jak na Nuke'u ostatnio. Ramp tu. Ramp out, ramp out.
Oh, Tetris, one level.
Default.
Two on A already.
Default.
Last on Tetris.
Dead.
Nice.
Harosz! Mamy chyba jakichś Ukraińców, ewentualnie Rosjaninów. Dobra, coś tam siada. Czuję, że siada.
Can you drop yellow?
Więc jest dobrze, no. Jest nadzieja na ten mecz, żebym otwierał i żeby był to wygrany mecz.
Oh, mid.
Uuu, ale mu dał w oknie. Dead top mid. One more mid.
On up.
One biuro.
Yep.
Speed.
Ale dał.
Nice.
Can be kitchen, watch out, exit.
Yellow, you have kit, go defuse.
Okay.
He's from A, I think. Rotation.
Nice.
Nice. W ogóle dziękuję za miłe komentarze. Widzę, że się uaktywnili niektórzy. Bardzo miło się czyta te komentarze. Nie, nie, czy ja mam dobrego aima? No, ćwiczę tego aima, ale czy on jest jakiś super? No to czasami potrafię kierownicę dużo walnąć. A i zapraszam do subskrybowania i lajkowania też. Bo to też motywuje do nagrywania tej serii. Mam nadzieję, że będę w miarę regularny gdzieś tak przez miesiąc.
More.
Flashing mid.
Ale mi dał. Ja się rozgadałem i od razu dostałem one tapa. No, dobrze, chłopaki strzelają. Ale te digle to są takie nieprzyjemne, jak się dostaje tego one tapa, takiego liścia na ochłodzenie.
Mid.
No, trzy one tapy.
Two mid.
Yeah.
Con. Con and top mid.
Słabą ma pozycję. No. Ja bym z tej pozycji jego nie walczył, ponieważ wydaje mi się, że kon ma przewagę, ale dał radę, dobra. No, CT.
He's sitting.
Going ticket.
Chyba dobrze to rozgrywa. Ajajaj! Konie w konie.
To A side.
Aj, zabrał mu pakę. No tamten dał mu szansę, no. <laughs> Jakby skontrolował to full auto. Tak by w ogóle nie kontrolował full auto. Tak to wyglądało. Szkoda. Nice try. Dobra, no rundę na Diglach wygrali, czyli na eko pewnie, więc niedobrze. Muszę przestać gadać. <laughs> Się zagadałem i od razu. Headshot na banie. Ostatnio wstawiłem taki luźniejszy filmik z matchmakingu. Sobie grałem z współlokatorem. Wiem, że jest przegłos, może spróbuję coś tam ogarnąć, żeby nie było tego przegłosu. Ramp AWP.
Out mid.
Ramp low. 2B, 2B, 2B.
Two mid.
Already short.
O, nie no. Porobili nas w tej rundzie. O, muszę chyba bardziej przy konie grać, ale no atakuję z każdej strony. Nie jest dobrze. Przegraliśmy eko, przegraliśmy teraz na fulla i to nie zrobiliśmy im żadnych strat. Może być ciężko ugrać ten mecz. One more ramp. Było blisko, żebym trafił. Było blisko, no. One more ramp. Palace and ramp. Dobra, chyba runda na diglach będzie dla nas. Last con.
One con.
That's me.
Go spin. Ojoj! Co on laga dostał? Nawet myszką nie ruszył. Tak jakby laga dostał. Go spin retard. Oskarżają, że ktoś tam ma cheaty w drużynie przeciwnej. No zobaczymy. Ja na razie tego nie odczuwam, żeby ktoś miał tam cheaty. Ale kto wie, no ostatnio <laughs> zagrałem dwa matchmakingi i na dwa matchmakingi na Mirażu trafił się dwa razy cheater. Na jednego wygraliśmy, a na jednego przegraliśmy. I to jest no przykre, bo to nie są jakieś wysokie rangi. Sobie gracie z ekipą dla fanu nawet i trafiacie na cheaterów, co nie? 5-3 dałem mu na tej rampie. O. Tak czułem, że było blisko, żeby to wygrać. Szkoda, że tej rundy nie wygraliśmy. Ale jest dobrze, tak jakbyśmy... Jak prawie taką rundę wygraliśmy, to teraz powinni przegrać tą rundę najlepiej.
Out mid.
Jeszcze z pałacu mi nie wyjdzie.
One box. Top mid and box two mid.
Top mid dead.
Mid, mid.
Mid help me. Nice, nice. Dobrze. Aj, szkoda, że nie trafiłem tego drugiego flika. A nie, trafiłem go w nogi. Nie, ja go trafiłem z Famasa wcześniej, dobra. Bo w 81 w 4. Kitino level 3 god, czyli oskarżają tego Kitino, że ma cheaty.
Can drop MP9.
Może ma dobry mecz po prostu, jakieś życiówkę gra. Niekoniecznie ma cheaty. Ja przynajmniej te na razie nie odczuwam, żeby miał cheaty. A demka raczej nie będzie mi się chciał sprawdzać. No chyba, że zobaczymy coś obvious, no to mogę wam nagrać coś z demka.
Out mid, two.
One ramp. I'm flashing mid, watch out.
One up. One B ups.
One B, one B, one B.
B ups.
One ramp going T-spawn.
B ups out to B.
Uuu, ale mi dał. Ace'a zrobił. Dwa enter na idzie i później B przegrywamy. Coś często chodzą pod to B, albo mi się wydaje. Szkoda tej rundy. Bardzo ważna była runda, <laughs> żeby mieć dobry wynik po CT. Teraz nie wiem, no ja bym sforsował to. Może się uda. Zaczniemy mida w pierwsze tempo. O, dobra, chyba na rampie. Pod B znowu. I'm going B, watch out A. One B ups. Two B.
Ups. Con one.
Ojoj, ale mi dał. Wcelowany w ogóle w deep tego, w ławkę, a od site'u ich bił. To było dziwne dla mnie, bo nie oddałem żadnego strzału. Stepów też raczej w tej sytuacji nie powinni słyszeć, jeśli było takie zamieszanie, że tam się strzelali z site'em, a gościu wcelowany w ławkę wychodzi. To jest dla mnie trochę takie dziwne. Nie mówię, że cheaty na 100%, ale to było dziwne, no. No szanse, że on wygra tego klacza są małe, no. Nie ma defa, nie wie, gdzie są przeciwnicy. O. Szkoda, szkoda. Ta runda też była do ugrania. Tak jakoś nagle ta defensywa B poszła, ten pushing under.
Bloknąłem cię, mogę liczyć timing.
Top mid.
Ramp. Coming ramp. One more churches. Okay.
Mam celowany gościa z shorta. Last mid.
Last mid, go defuse. Top mid.
Ajajaj.
Yeah, defuse, nice.
Job.
Thank you. Było blisko, żebym przegrał tego duela. Nie czułem... Zero, zero pewności miałem, jak się z nim duelowałem. Ale wygrany duel, no. Ledwo co, ale wygrany. 4 rundy po CT. Nie jest to najlepiej. Zobaczymy, jak będziemy grać po Tero. Czy to będzie mecz do wina jeszcze, czy będzie brak nadziei w Tero. To się czuję tak mniej więcej po drugiej rundzie. Maybe mid, watch out. I smoke palace.
Mid clear.
I will pay out. No B.
A ramp.
Under clear.
One ramp. Out Tetris.
No Tetris. Now it is. Take Tetris there.
Ojej. Oj, pałac.
Tetris last.
Słabo gramy po tym CT. Strasznie głupio się duelujemy.
So
Też nie myślę, żeby... Nie powinienem wychylać na tą rampę, no. Ja zazwyczaj jestem taki, że chcę zrobić refraga, że gościu się nie spodziewa w danej pozycji, ale za późno piknąłem już na tego refraga. Ale też się bałem pikować tej rampy z tych schodów wcześniej, bo pałace schodził smoke. No szkoda, szkoda tej rundy. Była do wygrania. You made noise on mid or you know friend give info.
stuck in, no B?
One kitchen.
On that side.
One kitchen.
<laughs> Lol.
<laughs> Ja mu dałem przez przypadek.
One more.
Short?
Short and short.
No nie, no byłem w kleszczach, ten Absurd jakby pomógł. Dobra. Wygrał to, jak nie mają defa. Nie mają. Dobra.
Nice.
<clears throat> Ale dałem temu w kuchni. <laughs> Gościu zginął przez heada od mojego. <laughs> Nieźle. 21 fragów tam ma Pitracz. Oj, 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 oj. Czy tam Pitrach. Nie wiem jak, z jakiej to narodowości gracz. I Kitinho 17. To tam dwóch graczy tylko gra. No. To może dlatego i tak oskarżają o cheaty. No dobrze, dobrze strzelają chłopaki. On the stair dead. Firebox, firebox. No, ten Pitracz teraz mi dał heada. Nie był łatwy head na tych fire'ach. Aczkolwiek też szeroko piknąłem. Jungle one. Widział heada przez smoka. Swojego ślepił. Up on this. Stairs and jungle.
Two stairs. And jungle, yeah. I plant standard. Can you flash?
Two stairs.
Still the same two stairs.
Nie, musiał pikować, bo mógł poczekać na tego, aż złapie kontakt z zielonym.
Default AK.
By mieli łatwiejszą sytuację do wygrania rundy,
A default.
Default, default, default.
ale i tak dobrze. Tutaj się pomylili wszyscy digli. Zielony ugrał klacze 1 na 2. Ale mi dał z tym Pitrach.
Telephone.
Konto prywatne. Ale
I see standard. No, you're good inside.
znając premiery, no to pewnie jakbym wszedł poszukać jego Faceita, to pewnie by nie miał Faceita. Ale bialutko.
One short.
Window.
Long orange.
To z okna był na podejście, czy tak dał przez smoka?
Oh, we lost the bomb there. What the heck?
Firebox.
And ladder. No, szkoda, że z tą bombą poszedł, ale no jest to przegrany mecz teraz. Przegraliśmy ważną rundę na ich full buy.
Why you force?
To jest niedobrze.
It's not winnable.
Go contact me, guys.
So you troll. We don't need a strat then.
I'm not trolling, man.
Just go we go. Let's try with the next round. We still have a chance.
Skara? Come, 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 come.
All rotated to B, I think. Under is pushing.
Default car. Car default, guys.
Under.
A ja under skrócił. Ale nie piknął, dobrze się zachował i ten Skara bił. Zazwyczaj to właśnie z Edwarda pikuje i wtedy Skara giniesz z plecy wcelowany w Kara. No ale no cóż. O, teraz B-opsy skrócił.
Stairs and jungle.
1B. Rampę mi dojechał. Podniosę kałacha, zobaczymy. No prawie, prawie go wyczułem. Dobry off angle przyjął. Come B again, guys. Maybe he will push B ups and we kill him. Come B, come B blue. And orange. Orange, come B. No nie słuchają się niedobrze. Edward?
Short is coming up.
Backside one?
No i teraz shorta agresywnie gra, ale nie, denerwuje mnie to, że nie, oni idą na A, jak mówię im, żeby poszli na B, no i to jest nie do wygrania runda. I teraz co? On z makiem zrobi plecy? Jak oni już teraz wszystkich wyeliminowali z B. No nie.
Orange, how did you get 25K on Premier?
No słabo strzela ten pomarańczowy, jeśli to jest ten gościu w tym klaczu, co z konem był.
Serious question.
Okay. I will smoke insta window. No on scouta gra. Już drugą rundę.
Stairs.
Dead. Stairs of more. By ten Deagle był celniejszy. O, <laughs> no scope. No dobra, no 104 ADR nakręciłem. 12 fragów. Minus 117 punktów. No tam mecz był ciężki, no ale tam dwóch typów tylko grało. Wygrali i wygrali ten mecz. No nie wiem, czy to byli cheaterzy, czy nie. Nieważne, no po prostu ja też nie zagrałem jakoś wybitnie. Może mogłem więcej kalować po tym tero. No ale no to C też, tam te rundy niektóre wypuściliśmy. No niestety, dobra. Mecz raczej do zapomnienia. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Życzę Wam miłego dnia i napiszcie teraz w komentarzu, czy trafiacie cheaterów, czy czujecie, że trafiacie cheaterów, czy Wam się przyjemnie gra te premiery, czy często wygrywacie te premiery i o jakich porach najlepiej Wam się gra. To może ściągnę, bo teraz też zagrałem wieczorem. Nie był to jakiś zły mecz, ale nie był też najlepszy. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i dobrego dnia.